Punkty roznieceń. W trzecim obiegu miłości mamy siebie, papierosy i przestrzeń. Gdy boli, to znak, że idziemy ku sobie. Jestem coraz lepsza, coraz doskonalsza, niczym kustosz z bratań w krypcie miłosnej noclegowni. Na ósmej kondygnacji dnia czai się lodowiec. Jest chłodny jak twoje dłonie, gdy śpisz albo gdy się powtarzasz. Kocham. Słowo, które nic nie znaczy, które jest całością znitowaną jak łódź podwodna. Łódź podwodna naszych dotyków. W kokpicie serca cię tracę. Dotyk srebra. Noc składa się z punktów ciebie. Dotykasz stalówką lub też kieliszkiem ciał mroku. Pościel robi się lepka, jak na obscenicznym filmie Knocie. W przedszkolu szeptów naprzeciw ktoś głośno wymawia francuskie słówka.